Oto sosna ogromna się zwaliła i przygniotła srodze niedźwiedzia. Och, aż mu ślepia na wierzch wylazły. Zlituj się nade mną, człowiecze, ocal mi życie, mówi żałośnie to niedźwiedzisko. Chłopa zdjęła litość, zabrał się do roboty. Z biedą podsadził pod kłodę drąg, jeden, drugi. Wysilał się potem, który drąg podniesie, zaraz podstawił pod niego soszkę, podstawkę taką. Kapał mu z czoła pot, ale zwierzę ocalił i sam wrócił do domu. Upłynął jakiś czas. Maciek zapomniał o swym uczynku, idzie znowu na zbierkę do lasu, spotyka jak raz tego samego niedźwiedzia, który wręcz pyta. Ty żeś to, chłopie, ocalił mi niegdyś życie? No już ci ja, a bo co? Bo <clears throat> widzisz, przyjacielu, chciałbym ci dać koniecznie nagrodę, jaką mnie to okrutnie korci, żem ci winien wdzięczność. A co znowu za nagrodę? <clears throat> Kochanku, ja cię zjeść muszę. Nie ma rady. Ho, śmiałbyś, kudłaczu, jakiś dobroczyńca swego zabijać? Przecież każdy na tym świecie za dobre złem płaci. To i ja nie mogę się inaczej wywdzięczyć. O, gadanie. Tylko podły tak robi. Sprawiedliwość, wdzięczność były i są na świecie. Więc niedźwiedź w śmiech. Ho, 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 ho. Jeszczem takiego głupca jak żyje nie widział, powiada.